Dobrze, miło, przyjemnie, żeby to wasze życie kształtowało się tak, jak chcecie. Można to zrobić, to jest jak najbardziej realne i możliwe, choć wiem, że wzorce odrzucenia w swoim działaniu potrafią być takie, że człowiekowi, który je ma, no to jemu się będzie wydawało, on będzie pragnął zmian, ale jemu będzie się wydawało, że te wzorce odrzucenia są tak silne, że to jest nie do ugryzienia, nie do przerobienia, że on akurat nie da rady tego przerobić, że mu się nie uda. No ale to jest tylko wrażenie tak naprawdę. Wielu ludzi już wyszło, pożegnało się z wzorcami odrzucenia i każdy z was, który ma z tym problemy, może to samo tutaj zrobić jak najbardziej. Pokrótce, wzorce odrzucenia. Co to jest? Jak sama nazwa wskazuje, no, jest to zbiór mechanizmów, wzorców, nawyków, reakcji emocjonalnych, poglądów, sposobów myślenia, odczuwania, reagowania, które wiążą się składniowo z odrzuceniem. Generalnie rzecz biorąc, wzorce odrzucenia mogą się kształtować na różny sposób. Najbardziej popularne chyba takie znane powody powstawania wzorców odrzucenia, no to oczywiście w momencie, kiedy któryś z rodziców albo oboje rodziców nas nie chcą, nie chcieli, nie planowali nas, nie potrafili się pogodzić z tym, że jesteśmy, nie potrafili nas zaakceptować. To są takie wzorce najbardziej popularne, ale mogą się one w różny sposób też tworzyć. Mogą się tworzyć w momencie, kiedy mamy rodzeństwo, które nas odrzuca. Mogą się tworzyć na przykład okolicznościowo, na przykład jak się małe dziecko do szpitala oddaje i potem na przykład, no to jest dla niego szok, prawda, też już zdarzało mi się pracować z takimi ludźmi, którzy mieli wzorce odrzucenia z tego powodu. Bardzo dużo wzorców odrzucenia przenosimy z poprzednich wcieleń, gdzie powiedzmy sobie jest to skutek pewnych decyzji, które przenoszą się tu i teraz. No i w tym życiu, że tak powiem, odzwierciedlają się jako skutek, czyli po prostu jako wzorce odrzucenia. Ale my się skupimy na tym, co jest tu i teraz, na wzorcach, które się tu i teraz kształtowały. Na poprzednich zajęciach, mini zajęciach powiedzieliśmy sobie mniej więcej właśnie, jak te wzorce się kształtują, jak one powstają. Powstają oczywiście najczęściej w wyniku tego, że nasi rodzice nie chcą bądź nie mogą się pogodzić z tym, że rodzicami są.
Oczywiście, tak jak mówiliśmy sobie, dla dziecka rodzic do pewnego wieku to alfa i omega. W związku z tym, po pierwsze, nie zaneguje rodzica. Dopiero jak zaczynamy wzrastać, jak zaczynamy się rozwijać, jak zaczyna się nam rozwijać świadomość, to dopiero wtedy zaczynamy szerzej myśleć, szerzej rozumieć pewne rzeczy. No i wtedy dopiero gdzieś tam, jak zaczynamy być tym nastolatkiem, niekoniecznie tam szesnastolatkiem, może już dwunastolatkiem na przykład, no to zaczynamy rozumieć, że z rodzicami też może być coś nie tak. Natomiast wcześniej, no to najczęściej dzieci mają to do siebie, że traktują rodzica jak alfę i omegę. W związku z tym, jeżeli rodzic jest niezadowolony, dziecko nie pomyśli, że rodzic też ma problem sam ze sobą. Pomyśli, że ono coś zrobiło nie tak, więc poczuje się winne automatycznie, poczuje się nie w porządku. Oczywiście mówię to dlatego, żebyście sobie wyobrazili sytuację, gdzie rodzic dobitnie na każdym kroku okazuje nieakceptację swojemu dziecku. W różny sposób się to przejawia. Oczywiście emanuje niezadowoleniem, że to dziecko jest. Emanuje takim poczuciem, że to dziecko to kłopot, to jest problem. No i na przykład dziecko to odczuwa, nie? I dziecko myśli, co ja takiego robię? Co ja takiego robię, prawda? Oj, mama znowu niezadowolona, czy tam tata, co ja takiego robię? Oj, znowu niezadowolony, no co ja takiego zrobiłem, nie? Ciągle szuka w sobie tych przyczyn. No a nie rozumie, że to jest troszeczkę, no nie, długo jeszcze nie będzie rozumiało, że to jeszcze nie tak, jak ono sobie myśli. To działa zupełnie, zupełnie inaczej. Inne czynniki tutaj też wchodzą w rachubę. Oczywiście w momencie, kiedy dorastamy w domu, w którym jesteśmy nieakceptowani, obojętnie czy to jeden rodzic, dwóch rodziców, czy to są jakieś inne układy, na przykład spotykałem już układy, gdzie na przykład bardzo duże odrzucenie było ze strony na przykład którychś dziadków, jakichś innych członków rodziny, którzy mieli duży wpływ na całą rodzinę. W związku z tym te wzorce odrzucenia kodowały się. One miały, że tak powiem, ten wpływ miał tak silny, ten wpływ był tak silny, że w dziecku kodowały się wzorce odrzucenia, mimo że chodziło o dalszą rodzinę. Te układy są różne. Ja się skupię na rodzicach, dlatego że najlepiej tak tłumaczyć i tego jest jak gdyby tutaj najwięcej. Tak jak powiedziałem, rodzic to dla dziecka wszystko, do pewnego momentu oczywiście. I teraz co? No, Dziecko jest typowym biorcą. Do pewnego wieku dziecko nie jest w stanie sobie samo dać wielu rzeczy, nie tylko materialnych, ale do pewnego wieku dziecko nie rozumie, że ma serce, że w tym sercu jest miłość, że może kochać, że może sam się tym miłością obdarzyć. Do pewnego wieku jest tak, że to dziecko oczekuje od rodziców, że będzie kochane przez rodziców, że będzie obdarowywane wszystkim, co najlepsze przez rodziców, że to rodzice będą na każdym